Kanale! Dzisiaj wam, tak jak wam wczoraj mówiłam, że będę wam robić dla was makijaż takimi kosmetykami dla dzieci.
Nie będę dzisiaj
Tylko że tutaj jest nieodkryte, bo tu mam brokat, którego nie mogę używać, bo potem się tego nie da zmyć. No to jedziemy do roboty. Mam takie dwa pędzelki. Ten jest bardziej do brwi i taki, i tych, i dotąd. Dobra, no to działamy. Najpierw rozświetlacz gwiazdkowy, taki jakby on jest na Wigilię. Czasami go nakładam, ja zawsze go tym nakładam pędzelkiem. On jest taki jakby brokatowy, tylko że go za bardzo nie widać, jak się go wklepie. O to chodzi, żeby go nie było widać. Więc dobra. Pierwszy krok zaliczony. Teraz drugi krok. No to zaczynamy. To brwi i cień. Najpierw zaczynam brwi. Brwi jest bardziej lepiej. A to jest kolor Dance is Brown is the chocolate. Brzmi ciekawie, ale to jest jakby francuska.